Dzień dobry, ja jestem Robek, a to jest kolejny odcinek z Pixel Guna trzy D. I ja sobie kupiłem przed chwilą nową broń, Prototype. I dzisiaj zagramy w dwa, w dwa gierki, powiem teraz, w dwa mecze z Prototype'em. Możemy też kiedyś zrobić kill z tej, kill, ja zawsze robię kill z tej broni. Kurde, kill z tej broni. No kurde, nie mogę żadnego killa zrobić. Kill z tej broni. Yes. A w sumie będę ino grał tym prototypem, bo to jest, bo kupiłem prototypa i też to mi prawie nic nie da, jak, jak kupiłem jakąś broń, a ją nie używam. To w sumie takie, po co kupiłeś broń? Takie, po co ta broń? I będę, i będę zbierał na kolejne levely na prototypa. E, prototypa. Na Megagana. Jak ktoś nie wie, kto to, co to jest Megagun, to zobaczy w jednym moim odcinku, co będę miał dwadzieścia drugi level. Jak w ogóle, jak w ogóle jeszcze będzie odcinek z Pixel Guna, to wtedy ktoś, to wtedy zobaczycie, co to jest Megagun. Bo on kosztuje kryształami. Ja nie będę wydawał kryształów i powinien, i powinienem, po, powiniono mnie stać wtedy na Megaguna. Bo aż tak dużo też nie kosztuje. Kosztuje no sto siedemdziesiąt pięć tych diamentów. Aż tak hard, na hard nie jest. O nie? Zawsze ten tutaj, halo. Spokój się.
Jas. Nie wiem, czemu ja używam cały czas tej broni. Nie wiem czemu, bo, je, bo ja, bo to jest dobra broń. Ale to jest przecież odcinek z Pixel. E, z prototypa. I... Nie? Co? Kurde. Możemy kiedyś, kiedyś zrobić... A w sumie nie mówię. To będzie niespodzianka. Hmm. Jakie skupienie. Nie, tak naprawdę to mój tata weszedł teraz szybko do pokoju, ale już go nie ma. I teraz zagramy w ostatnią mapkę. I... I się żegnamy. Nie, nie tu. Okej. Oby wam to nie przeszkadza, że mój tata weszedł do tego, do pokoju. Hmm. Co? I oby was to też nie <laughs> przeszkadza. I prawie... I tak. I teraz jego. Tak. Nie? Co? Myślałam, że to ja byłem. Ej, ja myślałam, że to ja go trafiłem. Napiszcie mi, mi w komentarzach, czy będziecie chcieli jeden raz odcinek z Hello Neighbor. Ale będą mógł, będziemy mogli ino z aktami to przechodzić. Ale to wtedy będą trzy poziomy, czyli trzy odcinki. Nie. Kurwias.
Kurde. Anti-hero rifle. Zastanawiałem się nad tą bronią, ale jednak nie. Jednak wolę na inne rzeczy. Na, na, na Megagana nazbierać. Nie. Nie, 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 nie. Tak, nie. Ego, tak. No aż tak dobrze mi na razie nie idzie, bo ta broń nie jest aż tak zupgrade'owana. Dwa razy ją upgrade'owałem, bo miałem akurat trochę golda, bo miałem golda. I, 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 i. Nie. Myślałam, że go jeszcze trafię. I... Ej no. dwadzieścia jeden to słabo. Ale oby wam tak słabo nie szedło. I trafi... Mogę... Mogę go kiedyś trafić, chciałam powiedzieć. Ciebie też, kolego. Co ty? Co? Mam pomysł na następny odcinek. Ale to będzie dość taki pomysł, który, który mi się jak, który jakby, jakby mi się to na, pew-, na, pew-, na pewno udało, to bym nie wygrał wtedy. Jakby mi się tak naprawdę, naprawdę udało. Ale spróbuję. Spróbuję zrobić. Następny odcinek będzie bardzo ciekawy. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!